Oglądaliście ostatnią kolejkę Ekstraklasy? Coś szczególnie zaskoczyło, czy raczej już ze spokojem znosicie wszystkie perypetie? Dajcie znać w komentarzu, to podyskutujemy, a tymczasem ja mam dla Was Premier League, La Ligę i oczywiście nie zabraknie naszego podwórka. Co prawda kupon złożyliśmy w większości z niedzielnych zdarzeń, ale sobotniego meczu Rakowa z Górnikiem nie mogło na nim zabraknąć. Faworyt tego spotkania jest jeden i nie ma się czemu dziwić. Gospodarze otwierają ligową tabelę z 46 punktami na koncie i świetnym bilansem bramkowym. Sam fakt tego, że nie muszą stresować się ewentualnym potknięciem, budzi optymizm. W końcu 7 punktów przewagi imponuje, ale też sprawia, że Marek Papszun ma coraz większe oczekiwania względem swojej ekipy. Górnik natomiast nie wygrał ani razu od 5 meczów i nie wydaje się rywalem, który będzie w stanie postawić się mimo wszystko lepszemu Rakowowi. Z drugiej strony nasze ekipy nieraz potrafiły zaskoczyć, więc zamiast czystej jedynki proponujemy postawić na jedynkę, ale zabezpieczyć ją podpórką w postaci remisu, a do tego dorzucamy typ na poniżej 3,5 bramki w meczu. Ekipa z Częstochowy ostatnim razem przegrała na własnym terenie w lipcu zeszłego roku z Wisłą Płock, dlatego nie wydaje się, żeby podopieczni Bartosza Gaula mogli jej zagrozić w sobotnim spotkaniu. Patrząc też na 3 ostatnie występy obu drużyn, w których nie padało zbyt wiele goli, utwierdzam się w przekonaniu, że nasz typ to dobra decyzja. W 21. kolejce Ekstraklasy dojdzie też do spotkania Lecha Poznań z Zagłębiem Lubin. Czy będzie to spotkanie, które zaskoczy? Sądząc po formie obu ekip raczej nie, ale czasami i takie warto obejrzeć. Lech Poznań trzeci w tabeli ma 36 punktów na koncie, 5 ostatnich występów to 3 zwycięstwa i 2 remisy. Zagłębie zajmuje dopiero 16. pozycję w tabeli, ma 16 punktów mniej na koncie od swojego rywala i traci praktycznie 2 razy więcej bramek niż ich zdobywa. Dwa ostatnie bezpośrednie mecze obu ekip rozegrane w Poznaniu to wygrane gospodarzy i liczymy, że tym razem będzie podobnie. Stawiamy na Lecha, ale zabezpieczamy ten typ podpórką na wypadek, gdyby coś poszło nie tak, a do tego dorzucamy typ na poniżej 3,5 bramki. W 5 ostatnich meczach Zagłębia nie zobaczyliśmy więcej niż 3,5 bramki w meczu i podobnie sytuacja wygląda po stronie Kolejorza, który w 4 z 5 ostatnich swoich meczach stawiał raczej na zachowawczą grę niż na festiwal strzelecki. Oby tym razem było podobnie. Czerwone Diabły od czasu przegranej z Arsenalem wróciły na ścieżkę zwycięstw w lidze, ale w międzyczasie pojawiła się mała wpadka z Leeds na Old Trafford, ponieważ spotkanie zakończyło się remisem. Zdaniem bukmacherów Manchester United jest zdecydowanym faworytem tego spotkania, ale trzeba pamiętać, że gospodarze mają w nogach starcie z Barceloną, podczas gdy Leicester w spokoju przygotowywało się do tej rywalizacji. W składzie United zabraknie Casemiro, który na tym meczu skończy swoje zawieszenie. Bez Brazylijczyka Czerwone Diabły spisują się o wiele gorzej. Lisy są za to w bardzo dobrej formie, ponieważ mają na koncie 4 kolejne mecze bez porażki. Leicester w ostatniej kolejce strzeliło 4 bramki Spurs, a wcześniej Aston Villa, więc widać, że nie mają problemu z grą ofensywną. Stawiamy tutaj na otwarte spotkanie z bramką obu stron, a taki rezultat padł w dwóch ostatnich starciach tych ekip na Old Trafford.
W niedzielę o 17:30 odbędą się kolejne w tym sezonie derby Londynu. Tottenham przed własną publicznością zmierzy się z West Hamem. Pierwsza rywalizacja tych ekip w obecnej kampanii zakończyła się wynikiem 1-1. Spurs w ostatniej serii gier wysoko przegrali z Leicester, a dodatkowo z powodu kontuzji stracili również do końca sezonu Rodrigo Bentancura. Bez tego piłkarza Koguty grają o wiele gorzej, a strata 4 bramek z Leicester pokazuje, że w kolejnych tygodniach łatwo nie będzie. West Ham nieźle zaprezentował się na tle Chelsea w derbach Londynu, więc obstawiamy, że młoty po raz siódmy z rzędu zdobędą przynajmniej jednego gola w starciu ze Spurs. Trzy ostatnie mecze tych drużyn zakończyły się wynikiem BTTS, więc taka opcja również jest warta rozważenia. Na zakończenie weekendu wybrałam dla Was zdarzenie z Ligi Hiszpańskiej, a konkretnie mówiąc Barcelonę, która w ramach 22. kolejki La Liga zmierzy się na własnym terenie z Cadiz. Nie da się ukryć, że Barcelona wygląda fenomenalnie w tym sezonie. Ekipa Xaviego po tylu kolejkach ma zaledwie 7 straconych goli, co już mówi samo za siebie. Sam Robert Lewandowski ma na swoim koncie 14 bramek w lidze i mimo że w ostatnim meczu z Villarrealem nie zdobył bramki, to dzięki asyście cały czas poprawia swoje statystyki. Cadiz ma natomiast nad czym pracować, bo gra w kratkę i traci zdecydowanie za dużo bramek. Po ostatnim bezpośrednim meczu na Camp Nou, który zakończył się wygraną gości 0-1, Barcelona zrobiła ogromny postęp, dlatego Cadiz nie powinien liczyć, że sytuacja z kwietnia zeszłego roku powtórzy się tym razem. Każdy inny scenariusz niż wygrana gospodarzy byłby zaskoczeniem, dlatego pewnie stawiamy na lewego i spółkę. Do tego dorzucamy typ na powyżej 2,5 bramki w meczu, bo liczymy, że scenariusz z ostatniego bezpośredniego meczu obu ekip po prostu się powtórzy. To co, śledzicie wytypowane przez nas pozycje i korzystacie z wolnego piątku? Czy jednak nie wytrzymacie do soboty i już dzisiaj coś odpalacie? Dajcie znać, jeżeli znajdziecie coś wartego obstawiania, bo może i mnie zainspirujecie. Póki co żegnam się z Wami i widzimy się już za tydzień. Pa!